Widzowie, robię szybko levela w swordplayu. Dobra, pyk, pyk. No dawaj tą bomberkę. What the... What the sigma? Mam coś dobrą pasę. Dobra, nie zepsułem tego na koniec. Later. Robimy dwa levele w tym shorciku. Oh boy. Aha, dobra. To będzie shorcik na dwa levele. Dobra, jednak chyba na jeden. Dobra. W ogóle ja będę się już szykował niedługo do robienia następnego shorcika. Pyk. A masz po mordzie. Jeden bambus. Dobra. Pyk. Ja niedługo, właśnie. Co ja mówiłem, widzowie? Ja niedługo będę się szykował do następnego shorcika. Będzie on na serio fajny. I to jednak chyba poleci na długi odcineczek. Masz po mordzie. No i widzowie, co ja tam... Ten level przejdziemy? Money, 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 money. Dobra, robimy ten świat do końca. O ty mendo. Nie, serio, Boże. Bruch. Ale, ale zwaliłem, nie. Ogarnij się, chłopie. Watch on the water, on down, down, water land. Scory Money Night Champions! Tu, tu, tu. No kurde. Scory Money Night Champions! Tu, tu, tu. Scory Money Night Champions! Watch on the water, down, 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 water, down, down, what is on me, I'm here. I'm from the water, no, water, no, water, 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 no.
Kluczyk! Kluczyk! O, dobra. Kluczyk! Kurde! Owy. Owy! Robimy ten level. Kluczyk! Nie chcę reklamy. Give me... Give me next level. Next level give me. Not reklam. Next level. A bo tu muszę kliknąć, okej, głupi jestem. Okej. Okay. Aha, lol. To był wystarczająco... W sumie to bardzo nawet łatwy level. I co, to już walka z bossem będzie? Tak. Okej. Jeden łatwo. Okej, spoko, to nie jest level na awkę, nie? Bo to się odbija jakoś tak dziwnie. Nie wiem, nie wiem. Okej, łatwo. Kurde. O kurde. A, nie widzę nic poza sokiem pomarańczowym. Moja korona, nie! No i to będzie na tyle z tego odcineczka. Ech, no. Tak więc sayonara, Kacpero się żegnero. Neur!